Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Mount and Blade dwa Bannerlord. Słuchajcie, zanim zaczniemy, e, zachęcam wszystkich do ocenienia filmu, do zostawienia subskrypcji, do zostawienia komentarza, no i możecie wesprzeć kanał, osoby wspierające kanał mają wcześniejszy dostęp do materiałów. Otóż tak, słuchajcie, cóż to ostatnio żeśmy działali? Słuchajcie, ostatnio wybuchła nam wojna z Imperium e, Północnym, a my jesteśmy z Imperium Południowego, z tego co kojarzę. No i słuchajcie, mamy wojnę. Tak, my jesteśmy z Imperium Południowego. I oczywiście jest to okazja, żeby to jakoś zjednoczyć te tereny, ale to jeszcze daleka droga do tego. Ja tutaj, słuchajcie, będziemy... Znaczy na razie tutaj się kręcę i napadam na kogo tylko mogę. Tutaj jest fajny, fajna karawana, myślę, że spróbujemy ją dogonić, chociaż wątpię, czy to się uda. No raczej nie, dobra, oni są za szybcy dla, dla mnie. Dobra, na razie się kręcimy tutaj po ich terytorium. I mam nadzieję, że zaraz nie napotkam tutaj jakichś problemów dużych. Bo nie chcę tutaj za bardzo problemów. Dobrze, na razie pieniądze mam. Jako takie. Tutaj jest bardzo dużo obrońców. No, czterystu dwudziestu dziewięciu. Ale tutaj jakieś oblężenie zamku, czy tam miasta nawet ma miejsce. Spróbujemy się do niego podłączyć. Dosyć szybko już się leczę, tak więc tutaj już raczej problemów nie powinno być z odzyskiwaniem zdrowia. Wow, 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 wow. Dobra, pomóżmy im tutaj, bo ja widzę, że to jest jedna wielka rąbanina. Hmm, w sumie tutaj jeden koleś został. Dobra, wyślijmy naszych żołnierzy. Dobra, okej, gotowe. Ale widzicie, coś tu żeśmy dostali. Oni mieli jeńców. A nie, to dobra, wzięliśmy go do niewoli po prostu. Dobrze. Dobra, co tu się w ogóle odbywa?
Your pardon. I did not catch your name.
Dobra. Okej. Dobra, na razie nie będę się tutaj pakował w jakieś misje. Możemy dołączyć do tej armii.
Co my tu robimy? Aha, dobra, ten zamek został... Dobra. W sumie... Dlaczego myśmy weszli do tego zamku? Przecież on jest... Czy on jest tak w zasadzie? On jest od północnego, a my jesteśmy z południowego. Jakim cudem żeśmy tu weszli? Skoro wojna trwa. Wejdź do kuźni, wróć do armii. Dobra, opuśćmy armię. Na razie się tu będę kręcił. To jakiś typów żeśmy dorwali. Hmm, Okej, możemy tutaj ich... Dobra, zaatakujmy. Dobra, nie będę się tutaj roz... Zaatakować ich po prostu i tyle. Nie będę się nad tym rozwodził. Przydałoby się wziąć jeńców. Jeszcze kurna żyjesz? Mam go. No, załatwiliśmy ich. Dobrze. Bardzo dobrze. No ładnie, ładnie. Hmm, jakieś tutaj dziadostwo żeśmy dostali. Nic specjalnego na razie. Dwa punkty. W... A, zero punktów wpływu to dwa, dobra. Okej, coś tu się delikatnie próbowało popsuć. Była aktualizacja, więc może tutaj co nieco dziwnie działać. Istnieje taka, istnieje taka możliwość. Pokój? Ale wojna z tymi teraz, dobra. Yy, to Tyal musimy się udać w takim razie. Czekajcie, czy mam jakieś misje w ogóle tutaj przyjęte? Nie. Więc w zasadzie nic mi nie stoi na przeszkodzie, aby się tam wybrać. Na północ. Jedźmy, a może po drodze tutaj jakichś typów napadniemy. O, możemy tutaj na przykład podjechać, yy, żeby zwerbować sobie tu jednego żołnierza. Cesarska piechota, proszę bardzo. Dobra, olać to. To nie nasi, więc niech się tam ci męczą. My ruszamy na północ. Ruszamy na północ, aby walczyć z wrogami.
O ja, bunt, moi drodzy, nowa frakcja się. Rebe- rebelianci Styal, okej. No to, moi drodzy, będzie ciekawie. To czekajcie, ja sobie wjadę tutaj. Bo myślę, że warto by było się yy, pozbyć paru rzeczy. Po pierwsze tak, sprzedać jeńców. Po drugie, handelek. Co ja tu mam? Zobaczmy sobie wartość. Czy ja to chcę? Tego nie chcę. To, to, to sprzedamy, bo to i tak mało, mało robiło, te toporki do rzucania. Muł zostaje, konie zostają. Dobra, jest git, sprzedajemy to. Za to sobie kupmy trochę ziarna, trochę ryb, trochę sera, masło i mięsko. Okej, spoko. Turnieju tutaj nie ma, no to jedziemy na północ. O kurde, tu jest karawana do załatwienia. Jak ona jest szybsza ode mnie? Tak czy nie? No tak różnie widzę. Dorwiemy ich, dorwiemy ich, dorwiemy ich, dorwiemy ich! No odchodzą mi. W lasach ich doganiam. Doganiam ich w lasach? Doganiam ich w lasach. Ale tak to mi kurde spieprzają. Dobra, nie będę się za nimi uganiał, nie wiadomo jak długo. Ruszamy na północ, mimo wszystko. Okej, z, z, z wikingami na północy. Nie wiem, czemu ich cały czas wikingami nazywam. Z Turgijczykami mamy pokój. Czekajmy. Tutaj są jacyś partyzanci. Z Huzajczykami teraz wojna?
Stop there. Who are you?
No siemano. Poddaj się lub zginiesz. Poddaj się lub walcz. Atakujemy typa. Dobrze, moi drodzy. A więc tak, musimy się przygotować do tego boju.
Infantry!
Jak to wygląda teren? O. To wzgórze wygląda obiecująco. Dobra, rozstawmy ich gdzieś tutaj.
Tak. Zaraz, zaraz zajmiemy tutaj to wzgórze. Dobra, gotowi?
Forward!
Dobra, jeden dziad, okej. Robimy tak.
Arrows! Move! Infantry! Forward! Footmen!
Dobra, ja to widzę w taki sposób.
Forward! Line formation!
Hmm.
Infantry! Move!
Infantry tu. Hmm.
Archers! Forward!
Archerzy trochę do przodu.
Archers! Move!
Mam go. Mam go. No chodź. Chodź, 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 chodź. Doganiam cię. Dogoń go, dogoń go. Mam szybszego patatajca niż ty. Chodź tu. Mam go. Zgasiłem go. Peta. Dobra, tamci się coś ruszają. Chyba wam dowódcę ściąłem.
Kurde. Dobra.
Infantry, give 'em hell! Charge!
Rozwaliliśmy ich. No to wygląda. Bardzo ładnie. Ale czekajcie, nam jeszcze bo uciekają. Dobra, mamy ich. Dwóch zwiało. Ja mam jednego rannego, trzech zabitych. Dwóch do... ośmiu do awansu. Całkiem ładnie. Dobra bitwa to była. Jesteś teraz w mojej niewoli, ziomek. Dobra, bierzemy jeńców. Bardzo ładnie. Awansy. Tak jest. Kusznik. Dobra. Okej. Co my tu mamy? Zobaczmy sobie wartość. Hmm. Nic lepszego niż to, co ja posiadam. Mniejsze otrzymane przez tarcze. Ja wolę te dystansowe. Ograniczenie obrażeń dystansowych to jest dobre. No to co, zbieramy wszystko. Chodźmy tu do zamku. Dobra, otwierają bramę. Bardzo ładnie. Udać się do lochów. Przekaż jeńców. Hmm. Jednak nie. Hmm. Dojść, dobra. Okej, wyjdźmy. Ła!
Stop there.
Kurde!
Who are you? It.
Okej. Zawrzeć pokój. Miał poważniej, okej, nic z tego. Kurde, mają setkę, ja mam pięćdziesiąt czterech ludzi. Okej.
No nic no, będziemy walczyć, nie ma innej opcji. Możemy się spróbować im wymknąć. Chociaż co oni mają? Mają dużo kawalerii. No dobra, spróbujemy. Dobra, moi drodzy, walczymy. Dobrze, moi drodzy. Walka w takim dość niefajnym półmroku.
Footmen!
Plan jest następujący.
Move! Move! Forward! Move! Move!
Skitrać się tu.
Archers! Forward!
Razem z archersami.
Cavalry!
My też gdzieś tutaj, dobra.
Forward! Archers! Move!
Nie poddam się. Czy tamto to oni? Nie, tam jadą, dobra.
Rider! Attack!
Jednego mniej. Drugiego mniej. Ja się tak łatwo nie poddam. Dobra. Dobra, spadamy.
Fall back!
Odwrót. Dobra, spieprzamy. Co do mnie, kurna, strzelasz? Dobra, wolę uciekać, dopóki mam jeszcze konia. Spieprzamy. Nie ma innej opcji. Rozwalili nas. No niestety klęska. Nic tam, poddać się musiałem. To za trzy tysiące. Dobra, przyjmijmy propozycję. Ała, wszyscy się na mnie rzucili. Nie ma bata, będę walczył. Nie ma, ja się nie poddaję. Sorry. O, chodź, chodź, chodź.
Bardzo ładnie. O kurde! Załatwili mnie. No dobra. Znowu wpadłem jak śliwka w gówno. Jestem w lochu. Fajnie. Wprost uroczo, naprawdę. Co ja mam tu poziom? Co ja tutaj mam? Piąta. W twojej grupie zdobywa plus pięć do każdego zabitego bronią dwuręczną. Wszyscy twoi żołnierze piechoty walczą w zwarciu, otrzymują. Okej. Co my tu mamy? Ręczna, mogąca walić wroga, ignoruje odporność na powalenie. Weźmy to. Co my tu jeszcze mamy z tej medycyny? Zwiększa szybkość leczenia w trakcie bezruchu na mapie świata. Zwiększa szybkość leczenia w trakcie ruchu na mapie świata. Weźmiemy to. Co my tutaj mamy? Mają dwa punkty doświadczenia dziennie. Żołd garnizonu jest niższy. Żołnierze rangi czwartej zdobywają cztery punkty dziennie. Weźmy to. I dorzućmy sobie punkciki do atletyki. Czemu nie? Tu jest turniej, ja bym chętnie wziął w nim udział. Siedzę w pierdlu i zarabiam, to jest ciekawe. Ciekawe, czy ktoś ma zamiar mnie w ogóle uwolnić. Uciekam! Co ja tu mam? Cesarski rumień, okej. Nawet coś tu udało mi się odzyskać. Jakiś ekwipunek, całkiem spoko. Kurde, jak się na mnie rzucili.
Oh, such a pleasant surprise to see you.
No nie ucieknę im, no. No będę walczyć, nie poddam się. Trudno. No bo po prostu spróbuję im zwiać. To też jest jakaś opcja.
Ciekawe, czy tak po prostu mogę odjechać. Tak, uciekamy, a co? Nic innego mi nie pozostało, no. No dobra, skoro mnie puścić nie chcecie, to was będę musiał wybić. Chodźcie, zabawimy się. Ty tu rządzisz tą zgrają popaprańców? Cesarski ekwita, chodź. Mam cię! Waleczna towarzyszko broni. Do mnie, z łuku? Mam cię. Mam cię. Kurde, konia mi zabił. I mnie też. Też trafiłem. Ale chciałem go załatwić, no. Na serio, nie odpuszczał mi, nie? Dobra, zwijamy się. Byle do tego zamku tutaj dotrzeć. Dobra. Poczekajmy tutaj jakiś czas. Nie, może musimy wyzdrowieć. Nie mam innej opcji, no. Dobra, moi drodzy, tutaj zakończymy sobie ten odcineczek. Słuchajcie, dziękuję wam za uwagę, dzięki za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje, subskrypcje, dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się, hej, do następnego. Na razie.